Na jawie, ten sen na jawie, na jawie. Stworzę własny świat i nad życiem przejmę wreszcie władzę.
Witam wszystkie barany na prognozie horoskopu na miesiąc grudzień. Miesiąc grudzień jest miesiącem historycznym, miesiącem wyjątkowym, ponieważ w tym miesiącu dochodzi do wyjątkowego połączenia Saturna z Jowiszem w znaku Wodnika. Będzie miało to wpływ kolektywnie dla wszystkich na zmiany, które oczekujemy w świecie, ale także na życie każdego z Was w Waszych horoskopach urodzeniowych. Ten Saturn po trzydziestu latach, a Jowisz raz na trzynaście lat przechodzi do znaku Wodnika, ale połączenie w znaku powietrza odbywa się raz na dwieście lat, tak? Czyli wszystko, co w tym czasie postanowicie, wszystko, co zasadzicie, wszystko, co sobie wymyślicie, będzie miało wpływ na wasz, na dalsze wasze losy. Tutaj zaraz wszystko omówimy. Jednocześnie energia grudnia jest energią bardzo intensywną. W tym miesiącu dojdzie do ważnych zmian. Jesteśmy w korytarzu zaćmień. trzydziestego listopada dochodzi do zaćmienia w znaku Bliźniąt i czternastego grudnia do nowiu z całkowitym zaćmieniem Słońca dla Ciebie w pozytywnym aspekcie, czyli dojdzie do asygnowanych wydarzeń, które nikt nie planuje, których się nikt nie spodziewa i dlatego warto przygotować się na ten bardzo interesujący miesiąc i zmiany, które nadchodzą w świecie. Przechodząc do ery energii Wodnika, czyli energii powietrza, która Tobie będzie służyć. Do tej pory byliśmy w energii ziemi, tak? Czyli wszystko, co jest ciężkie, praca, materia, fokus na materię, na to, co mamy, na to, co posiadamy. Teraz naprawdę już w tym miesiącu odrywamy się od, od tej materii i przechodzimy do powietrza, gdzie wiedza, komunikacja, przekaz wiedzy, intelekt, wyższa świadomość, intuicja. Kto się otworzy na to nowe, kto ma wiadomości, kto wejdzie w tą nową energię, będzie tutaj zbierał ogromne profity przez następne, przez następne lata, na pewno przez następne trzydzieści lat. Zaczynamy od początku. Baranki, co się dzieje? Czyli po kolei pierwszego, pierwszego grudnia Merkury Wychodzi ze znaku Skorpiona, przechodzi do znaku Strzelca i ustawia się w trygonie do, do Twojego Słońca. Razem z Merkurem, planetą biznesu, planetą interesów w trygonie, czyli w pozytywnym aspekcie, masz tutaj szansę nie tylko na tworzenie nowych celów wyższych, ale zajęłabym się tematami, które są związane z nauką, z rozwojem, z poszerzaniem swoich horyzontów. Może także będą możliwe wyjazdy. Kto y, uczy się, kto zdaje egzaminy, kto chce publikować, kto chce nauczać, czy też przekazywać wiedzę, czy też po prostu temat poszerzania horyzontów. Tutaj bym wszystko to zrobiła, dlatego że od, od pierwszego ten Merkury to także poprawa w tematach finansowych, wejście w nowe kontakty, zarabianie pieniędzy. Poleciłabym tutaj nawiązanie kontaktów międzynarodowych. Te osoby, które szukają pracy, <clears throat> bardzo proszę, już od pierwszego wysyłają C V-ki, bo Merkury będzie sprzyjał w, nie tylko w nawiązywaniu kontaktów, ale w nowych interesach, w nowych biznesach, czy też tutaj praca jest zapewniona z tym, z tym trygonem przez następny, przez następny czas. szóstego grudnia Wenus znajdująca się w znaku Strzelca, także do piętnastego grudnia sprzyja Ci w tym samym i tutaj znajduje się także Słońce. W znaku Strzelca odbędzie się czternastego, czternastego grudnia nów z totalnym zaćmieniem Księżyca dla Ciebie w pozytywnym aspekcie, czyli możesz oczekiwać pozytywnych niespodzianek. Zaćmienia oznaczają razem z nowiem, że pewien etap, pewien, pewne, pewien etap, pewna faza kończy się całkowicie i zostanie utworzone coś zupełnie innego, coś w zupełnie innej formie. W trygonie, w boskim aspekcie oczekujesz tu boskich, miłych niespodzianek. Razem z Wenus bardzo dobry czas jest na wejścia w nowe kontakty, na stworzenie sobie tych celów wyższych, otworzenie się na nowe pomysły. Myślę, że wielu z Was w nagły i nieoczekiwany sposób, ponieważ Słońce Ci także przyświeca do dwudziestego pierwszego grudnia. Wykorzystaj ten czas, ponieważ dwudziestego pierwszego grudnia jest właśnie połączenie tego Saturna z Plutonem dla Ciebie w korzystnym aspekcie, czyli w sekstylu. Merkury, Wenus i Słońce przyświecają Ci aż do tego czasu, jeżeli chodzi także o załatwianie wszystkich spraw związanych z urzędami, z sądami, ze szkołami, zdawanie egzaminów, wyjazdy, kontakty za granicą, pracę, pracę ze stronami internetowymi, nowe pomysły, nowe, nowe idee, ale przede wszystkim poszerzanie horyzontów, tak? Czyli wychodzimy z jakichś stereotypów działania, czy też myślenia, wychodzimy z tej starej formy, otwieramy się na nowe. Mars pozostaje aż do szóstego grudnia w Twoim, w Twoim znaku, już jest w biegu, w biegu prostym, czyli widzę, że do końca miesiąca, nawet do szóstego grudnia, do szóstego, pardon, do szóstego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego jesteś ciągle w akcji, jesteś zmotywowany, masz siły, podejmujesz decyzje, jesteś to tu, to tam, bardzo dobry czas na otwieranie własnych działalności. Przemyślcie ten dwudziesty pierwszy grudzień dla tych osób, które, które chcą coś tutaj stworzyć. Jednocześnie pewność siebie, zdecydowanie, decyzyjność, motywacja. Robisz kilka, kilka rzeczy naraz. Możesz tutaj kilka pieczeni upiec na jednym ogniu, tak? I ta energia sprzyja Ci w realizacji Twoich życzeń, Twoich, Twoich marzeń i tematy, kto był chory, czy ktoś się czuł um, niezmotywowany, kto miał jakieś ograniczenia, teraz może to wszystko nadgonić, co nie udało Wam się przez poprzednie dwa i pół miesiąca, kiedy Mars był w biegu, w biegu wstecznym. Bardzo dobry, bardzo dobry dzień razem, razem z tym, razem z tym Neptunem i z tym Merkurem. Będzie ten nów z totalnym zaćmieniem Księżyca dla Ciebie, jeżeli chodzi o zamknięcie pewnych celów, o zamknięcie pewnych planów, czy też kontaktów, które przez ostatni czas nie dawały Ci zadowolenia, czy też były może to jakieś pomysły współpracy, kooperacji z kimś i teraz widzisz, że to nie dało żadnego efektu, do zamknięcia czegoś totalnie i otworzenia się <clears throat> na nowe pomysły, na nowe cele, na nowe wizje. Także te osoby, które chcą wyjechać, które chcą nawiązać jakieś kontakty za, za granicą, które chcą się uczyć, które chcą publikować, które chcą, nie wiem, nauczać, przekazywać wiedzę, wyjeżdżać za, za granicę, mają to bardzo dobry czas. <clears throat> I pomimo, że jesteśmy w korytarzu zaćmień, ten miesiąc, listopad i następny, <clears throat> musisz wykorzystać tą energię, ponieważ no raz, dwa, trzy, trzy trygony ognia i Mars w Twoim znaku, władza jest przy Tobie. Ty masz siłę, Ty jesteś zmotywowany. Ta, tą energię kierowałabym na siebie, nie wchodziłabym w jakieś bezsensowne walki, ale wykorzystała tą energię także zaćmień, która sprzyja Ci, że nagle może ułożyć się coś jeszcze w bardziej pozytywny sposób, aniżeli to e, oczekujesz, do realizacji Twoich marzeń i Twoich życzeń. Koniec, tak?
Pluton pozostaje w domu, w domu dziesiątym i będzie transformował, no ponieważ Saturn i Jowisz jest jeszcze w kwadracie. Saturn pozostaje w Koziorożcu do siedemnastego grudnia, a Jowisz pozostaje do dziewiętnastego grudnia w kwadracie i to są ostatnie, ostatnie daty urodzonych baranków. Mają kwadrat do zakończenia czegoś, jeżeli chodzi o karierę, o profesję. Następnie siedemnastego grudnia Saturn przechodzi do znaku Wodnika. dziewiętnastego Jowisz, ustawiają się w sekstylu, czyli nowe propozycje, nowe możliwości ze strony grupy, ze strony organizacji, ze strony przyjaciół, nowa jakaś grupa, która Ciebie proteguje, nowe jakieś pomysły. Dla osób, które były już dwa razy w partnerstwach, to może być nowa era, wejście w trzecie partnerstwo, w trzecie małżeństwo, ale też yy, sygnał <clears throat> dla Was wszystkich. Ten Saturn będzie stał korzystnie dla Ciebie przez następne dwa i pół roku, tak? Czyli raz na trzydzieści lat wchodzi do znaku Wodnika i to są efekty Twoich ostatnich lat, czyli te osoby, które są ponad trzydzieści lat, zbieranie plonów, efekty tego, tak, co tutaj uczyniłeś, uhonorowanie Twojej pracy przez ostatnie lata, może nawet trudnej pracy i realizacja nowych marzeń, nowych życzeń, które będą się teraz pojawiać. Pluton pozostaje w znaku Koziorożca i teraz będzie transformował w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym urodzonych data czternaście, piętnaście, szesnaście. Najpierw ci z datą czternaście i tutaj chodzi o drogę powołania. Wszystkie osoby, które nie są jeszcze na drodze powołania i są w jakichś układach uzależniających, tak, czyli czy to, to jest Pluton lub też jesteście w jakiejś pracy, <clears throat> gdzie już od dawna czujecie, to nie jest wasze, lub też jest jakiś mobbing, niezadowolenia, gadanie za plecami, czy też słyszałeś to, siamto, tamto i tak dalej, a jeszcze jednak tkwisz, bo pieniądze, bo taka jest sytuacja na zewnątrz i tak dalej. Tutaj bym już przemyślała, jak z tego, z tego miejsca się zmyć, jak pomyśleć o sobie, jak pomyśleć o swoim spełnieniu, jak, co chcesz na, naprawdę robić, czy jesteś na swojej drodze powołania. I nie wchodziłabym w tego Plutona, nie wchodziłabym w tą energię uzależnienia, ale myślała o sobie i próbowała przede wszystkim, popatrzała realnie, popatrzała prawdziwie na sytuację zawodową w pracy, jak to jest, jakie są układy i czy te wszystkie osoby, z którymi pracuję, rzeczywiście są szczere, rzeczywiście są y, prawdziwe, tak, ale pierwsze ty masz stać do siebie, do swoich pomysłów, do swoich idei, do tego, czego ty pragniesz. Nie ciągnij z tymi osobami, które chcą tutaj y, ciebie od czegoś uzależnić. Saturn i Jowisz przechodzi do Wodnika i dwudziestego, dwudziestego pierwszego będzie się łączył w pozytywnym, w pozytywnym aspekcie dla Ciebie. I jeszcze wcześniej, nów Księżyca czternastego w znaku Strzelca jest w trygonie. Jest to totalne zaćmienie, totalne zaćmienie Słońca. Myślę, że wiele baranów przez ostatni czas to, nad czym pracowało, czy też może uczyło się, czy też była to jakaś współpraca, kooperacja za granica, czy też ktoś może napisał ja-, jakiś dyplom, ta praca będzie uwieńczona sukcesem. Ten nów po, z totalnym za-, zaćmieniem Słońca daje Ci szansę stworzenia czegoś zupełnie nowego, jakiś nowy pomysł, jakaś nowa, no, nowa idea związana z poszerzeniem swoich kontaktów, horyzontów. Także wszystkie sprawy, które są związane na przykład z prawem, z, z wyjazdami za granicą, możesz tutaj zakończyć przez następne, ponieważ efekty zaćmień oczekujemy do po sześciu miesięcy po zaćmieniach i teraz trzydziestego mamy w Bliźniaku i czternastego mamy nów z totalnym zaćmieniem Słońca w znaku Strzelca i Merkury będzie stał, Merkury będzie stał w trygonie do Twojego Marsa. Tak, to jest pierwsze. Wenus w sekstylu do Saturna i w kwadracie do Neptuna. Uwaga, czyli patrzyłabym przede wszystkim na real. Twój pomysł, Twoja energia, tą energię, którą skierujesz na siebie, ponieważ masz tego Marsa w brzuchu, możesz sobie wyobrazić, tak? Czyli to jest Twoja energia i teraz w zależności jak tą energię kierujesz, to to osiągniesz. Tą energię, tego Marsa wykorzystałabym w ten sposób, nie to, że walczę i komuś chcę coś na, na siłę tutaj udowodnić, ale do, do tego, jakie ja chcę cele osiągnąć, kierując tylko mm, odpowiednio tą swoją energię właśnie na, na te zadania, które chcesz zdobyć, to, co chcesz otrzymać, tak? Bo tutaj jest pewne, że to będzie zrealizowane, tak? Ponieważ to zaćmienie jest w pozytywnym, w pozytywnym aspekcie. Możesz do tego dwudziestego pierwszego przygotować się i położyć tutaj pierwsze cegiełki na budowanie swojego nowego życia, radykalnie zmienić to życie od podstaw przez następne lata, tak? Ponieważ te efekty będziemy oczekiwać jeszcze do po sześciu miesięcy po zamknięciu. Wspólna praca, kooperacja, kooperacje za granicą, praca z jakąś nową grupą ludzi, grupa ludzi, która Cię proteguje, która, która, która Ci pomaga, no to jest nowa super era, era powietrza, która będzie współgrać, tak? Czyli Ty wchodzisz w energię, która będzie Ci bardzo pasować, tak? Czyli ogień i powietrze, że możesz tutaj po prostu się rozwijać <clears throat> przez następne lata. Początek nowego, początek nowego życia.
piętnastego, jeszcze przed tym, jeszcze przed tym nowym z totalnym zaćmieniem Słońca, także Wenus wchodzi do znaku Strzelca i ustawia się w trygonie. Nowe relacje, nowe partnerstwa, miłość, miłość za granicą, jakieś projekty kreatywne, więcej pieniędzy do końca miesiąca, w, ka- w każdym bądź razie nowe pomysły, inne perspektywy, ciekawsze pe- perspektywy, tak, optymistyczne, radosne, tak? W znaku Strzelca jest przede wszystkim radość, zabawa, przyjemności, ekspansja, szczęście, tak? Czyli to, to może być także <clears throat> to może być także związane z poprawą sytuacji finansowych, z miłością, poznanie jakiejś part-, jakiegoś partnera e, za granicy, czy też jakiś pomysł, jakaś relacja. No, na, na pewno bym w to wchodziła i tutaj z tego korzystała. dwudziestego pierwszego jest to połączenie tego Saturna z Jowiszem i tutaj nie tylko rozpoczynać się dla Ciebie nowe, super, su, nowa super era, w której będziesz naprawdę ekspansował przez następne lata, ale kreujesz nowe życie od podstaw, realizując nowe marzenia, nowe życzenia. Otwórz się na te propozycje, które tutaj przyjdą. To może być także jedenasty dom związany wszystko z social mediami, z pracą z internetem, z jakąś nową organizacją. Ty może jako pionier będziesz organizował jakąś grupę, jakąś grupę ludzi, która razem współpracuje nad jakimś bardzo ważnym projektem, który także ma pomagać innym, ma służyć innym, ma być jakąś y, wspólnotą. No tu be, będziesz kwit w, ka- w każdym bądź razie i ten Mars ci przyświeca cały czas, tak? Czyli razem z tym Marsem masz dużo energii, dużo motywacji, dużo pewności siebie i naprawdę wykorzystaj ten czas do szóstego, do szóstego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Energia jest skierowana do y, Ciebie. dwudziestego pierwszego grudnia podczas tego połączenia Saturna z Jowiszem Słońce i Merkury przechodzi do znaku Koziorożca. W znaku Koziorożca fokus jest znowu jest na pracę, na karierę. Coś tu trzeba zmienić. Może trzeba będzie objąć odpowiedzialności. Może trzeba będzie coś uporządkować. Yy, yy, praca znowu dla osób, szczególnie urodzonych właśnie dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, czy jestem na drodze powołania. Wiele osób będzie przemyślało w następnych sześciu miesiącach, możliwe, że zmieni pracę, że ta praca mi się nie podoba, że czuje się niedobrze, tak? Czyli szczególnie to jest z tym Plutonem czternaście, piętnaście i szesnaście daty, ale fokus jest na pracę, fokus jest na karierę, fokus jest na twój status i tu widzę, że wszyscy inni święta, widzę, masz pracowite w każdym bądź razie, tak? <clears throat> dwudziestego dwudziestego trzeciego jest bardzo trudny dzień, ponieważ Twój Mars stoi w kwadracie do Plutona. Ten kwadrat powtarza się już trzy razy i proszę po, podczas tego dnia, czyli dzień przed Wigilią, nie robić tutaj mi żadnych terminów i nie forsować nic na siłę. Mars w kwadracie do Plutona to już było, to się powtarzało, gdzie może próbowałeś coś zrobić, nie można było, próbowałeś, nie można było i chciałeś tutaj coś nie forsować nic na siłę, to jest pierwsze, ale też wycofałabym się ze wszystkich spotkań, z jakichś tam ważnych terminów, tak? Czyli dwudziesty trzeci robisz sobie wolne, poza tym, że idziesz na zakupy, tak? dwudziestego, dwudziestego czwartego grudnia, yy, czyli Wigilię, Księżyc znajduje się w Twoim znaku. <laughs> Tak, jest to energia ognia. Dzień będzie kolektywnie dla wszystkich globalnie dosyć ciężki, ponieważ Księżyc stoi w kwadracie do Plutona, w kwadracie do Chirona. Yy, Merkury także w kwadracie do Chirona i oczywiście te, ten Jowisz, tak? Czyli nastroje ludzi podczas tego dnia będą bardzo ogniste, bardzo żywiołowe i podejrzewam, że w świecie będzie się bardzo dużo podczas tej Wigilii yy, działo, tak? Yy, trzydziestego yy, i trzydziestego i trzydziestego, trzydziestego mamy pełnię w znaku Raka. Ta pełnia w znaku Raka odbywa się u Ciebie w domu, w kwadracie. Chodzi o jakąś sytuację związaną z domem, o stworzenie poczucia bezpieczeństwa w domu. Może trzeba będzie przemyśleć w związku z pracą, w związku z pomysłami, ideami, jak przeorganizować tą sytuację w domu, abyś ty, twoi domownicy, twoje dzieci, twoi rodzice, tu z kim mieszkasz, czy sam mieszkasz, abyś czuł się bezpieczny, aby było przytulnie. Możliwości przemyślenia przeprowadzki, czy też kupna jakiegoś domu, ponieważ to jest pełnia zakończenia, czyli że zakończasz coś i tworzysz coś nowego, kupienie nowego mieszkania, kupienie nowego domu, wyprowadzenie się, zakończenie jakiejś relacji, która jest nieodpowiednia. Tak? To jest pierwsze. Razem z tą pełnią wszystko, co nie daje ci, gdzie nie czujesz się dobrze, będą tutaj podejmowane decyzje związane z domem, związane z familią i z twoim poczuciem, czy czuję się w moim domu dobrze, czy czuję się bezpiecznie, czy jestem, czy jestem chroniony. trzydziestego pierwszego podczas Sylwestra Księżyc jest w znaku Raka i robi także trudne aspekty, czyli i Wigilia, i Sylwester ma na nastroje w społeczeństwie, to mówię ogólnie do wszystkich, kolektywnie, nie, nie do ciebie. Te nastroje będą bardzo intensywne, bardzo burzliwe. Przed, po, podczas Wigilii, a po, podczas Sylwestra Księżyc, Księżyc w Raku w opozycji do Plutona Do Merkurego i do Słońca. No, tutaj będziemy szukać przede wszystkim bezpieczeństwa, tak? Czyli po, podczas tego dnia. Miesiąc przedstawia się bardzo intensywnie, kolektywnie dla Ciebie. Ty masz super aspekty, masę trygonów, świetne zaćmienia. Pomyśl o sobie, przeznacz energię dla siebie, wykorzystaj ten ca- cza- czas dla siebie, wykorzystaj razem z Marsem, który daje Ci energię do zorganizowania się wszystkiego, ponieważ jest w Twoim znaku, dotyczy Twojej osoby, relacji, ale także domu, ale stojąc prawdziwie do siebie, do swoich pragnień, do swoich życzeń i prawdziwie oceniając sytuację. Ja życzę wszystkim wspaniałego miesiąca. Taki miesiąc będzie super intensywny. Przechodź do akcji i walki o siebie, wchodząc z potężną energią do tej ery Wodnika. Wszystkiego dobrego. Zapraszam te osoby, które, które są zainteresowane do, do konsultacji. Numery znajdują się pod wideo. Zapraszam także do nauki astrologii online. I chciałam dzisiaj polecić swoją jedną, drugą uczennicę, która otworzyła także YouTube kanał. Zajrzyjcie. Arleta Grosicka, na dole napiszę link. Ona łączy astrologię z tarotem, bardzo interesujące w profesjonalny sposób. Dziękuję wszystkim, pozdrawiam Was serdecznie.
Nie poddawaj się, nie poddawaj się, bo życie jedno jest, bo życie jedno jest. Wstaniesz, ty też z popiołu wstaniesz.